Dlaczego warto zachęcać dzieci do sprzątania? On jeszcze taki malutki, zostaw go, niech sobie pogląda bajki, w życiu się jeszcze napracuje. Mm. Czasami macie taką pokusę, żeby zostawić dziecko w spokoju, samemu wszystko ogarnąć i już. W tym odcinku dowiecie się, że pozbawiając dziecko możliwości wykonywania drobnych prac w domu, ograniczacie możliwość wytwarzania nowych szlaków nerwowych w mózgu i tym samym powiększania potencjału intelektualnego. Według naukowców pięćdziesiąt procent zdolności człowieka do uczenia się rozwija się w pierwszych czterech latach życia. W tym czasie tworzą się w mózgu drogi nerwowe, na których opiera się cała przyszła zdolność do uczenia się. W mózgu znajduje się sześć głównych szlaków przewodzących bodźce nerwowe. Pięć z nich dostarcza informacje od naszych zmysłów: wzroku, słuchu, węchu, smaku, dotyku, a szóstym przepływają informacje o tym, co robimy fizycznie. Tony Buzan, psycholog i ekspert w dziedzinie pamięci, opowiada o budowie mózgu następująco. Nasz mózg składa się z biliona komórek mózgowych. Każda komórka przypomina niezwykle złożoną ośmiorniczkę. Ma swój środek i wiele odgałęzień. Każde odgałęzienie w wielu punktach styka się z innymi. Każda z tych miliardów komórek mózgowych jest potężniejsza i bardziej skomplikowana niż większość komputerów. Każda łączy się z dziesiątkami, a nawet setkami tysięcy innych komórek. Wszystkie one przesyłają do siebie wzajemnie informacje. Nazwano to zaczarowanym splotem, najbardziej skomplikowaną i najpiękniejszą z istniejących rzeczy. I pomyśleć, że każdy człowiek go posiada. Dzieci uczą się poprzez wszystkie zmysły, a każdy dzień jest dla dziecka serią inspirujących doświadczeń. Za każdym razem, kiedy dziecko robi coś nowego, w jego mózgu tworzy się nowy szlak, nowa droga nerwowa. Jeżeli będzie te czynności powtarzać, ta droga poszerzy się, powiększy i utrwali, a po dziesiątym roku życia dendryty, które nie wytworzyły żadnych połączeń, będą obumierać. Jak wykorzystać tę wiedzę dla najlepszego rozwoju dziecka? Przede wszystkim nie warto się kierować własną wygodą. Każda okazja do powąchania, dotknięcia, umazania się, rozlania czegoś, powycierania to nowy szlak nerwowy w mózgu Twojego dziecka. Warto stwarzać dziecku takie okazje. Co może robić przedszkolak w domu?
Już trzylatek może odkładać brudne ubrania do kosza, wkładać ubrania do pralki pod kontrolą rodziców, zbierać swoje zabawki, ubierać się. Cztero-pięciolatek może ścierać kurze, nakrywać do stołu albo sprzątać ze stołu, opróżniać zmywarkę pod kontrolą rodziców. I tak naprawdę wiele innych wspaniałych rzeczy, które akurat Ty robisz, a dziecko może trochę Ci pomóc. Dzieci uczą się poprzez wszystko, co robią. Na przykład mózg zapamiętuje informacje dzięki skojarzeniom i wzorcom. Postaraj się, aby dziecko mogło jak najwcześniej je wytwarzać. Na przykład przy okazji prania możesz poprosić dziecko o podzielenie ubrań na jasne i ciemne. A kiedy pranie będzie suche, można dobierać skarpetki w pary. Ściąganie ubrań z suszarki też jest bardzo fajne dla dzieci. Co jeszcze rozwinie mózg dziecka? Takie proste czynności jak lepienie pierożków, solenie paluszkami potrawy, układanie sztućców na miejsce w szufladzie, mieszanie łyżką kisielu, ucieranie, wałkowanie ciasta, wykrawanie foremkami ciastek, posypywanie ciasta kruszonką, odmierzanie miarką, liczenie jabłek, rysowanie wzorów na blacie posypanym mąką, przypinanie prania klamerkami, układanie kredek według kolorów albo od najmniejszej do największej. Robiąc to za dziecko, pozbawiasz je znakomitej okazji do rozwoju intelektualnego. Gdybyś chciał wiedzieć więcej o tym, jakie zabawy i aktywności rozwijają intelekt i przygotowują mózg do zdobywania wiedzy i osiągania sukcesów szkolnych, zajrzyj do mojej książki Obudź w dziecku olbrzyma. W rozdziale Szkołą może być cały świat podpowiadam Ci, jak w przyjemny sposób przy okazji różnych prac domowych i zajęć poza domem rozwijać zdolności dziecka. Pomogła ona już tysiącom dzieci i rodziców, uzyskując status bestsellera. Najgorszą możliwą opcją jest wciśnięcie dziecku do rączki telefonu czy tabletu. Wtedy dziecko nie ma możliwości tworzenia nowych szlaków w mózgu. Gdy dziecko siedzi nieruchomo, wpatrując się w ekran, mózg nie ma możliwości pracy na pełnych obrotach. Pamiętaj, do optymalnego rozwoju dziecka potrzebny jest ruch i działanie. Bezruch nie jest naturalny dla dziecka. Liczne badania naukowe, między innymi przeprowadzone przez doktora Manfreda Spitzera, jednoznacznie potwierdzają, że zbyt dużo czasu przed monitorem prowadzi do wielu zaburzeń rozwojowych, takich jak opóźniony rozwój mowy, zwolniony przebieg rozwoju intelektualnego, kłopoty w nauce, wolniejszy rozwój ruchowy, zaburzenia snu, wady wzroku, wady postawy, trudności w nawiązywaniu relacji społecznych, niechęć do rozmowy, trudności w kontrolowaniu własnego zachowania i wiele innych.
No dobrze, a ten bałagan? No cóż, jeżeli to jest cena za najlepszy rozwój mózgu dziecka, to będziesz się upierał czy upierała przy nienagannym porządku za cenę jego rozwoju? Zauważ, że od kiedy urodziło się dziecko, nieco zmieniły się Twoje priorytety i Twój system wartości. I ten idealny porządek być może przestał być na górze Twoich priorytetów. Nie bój się ocen i nieprzyjemnych komentarzy na temat wyglądu i estetyki Twojego mieszkania. Po pierwsze, dzieci są ważniejsze, a po drugie, za ich rozwój odpowiedzialni są rodzice. I tak naprawdę oceni Was życie. Nie bierz więc do siebie głupich uwag rzuconych mimochodem i skup się na rzeczach istotnych i najważniejszych. Nie możesz sprawić i nie jest to Twoim zadaniem, aby mama czy teściowa była zadowolona. Dajcie znać, kochani, czy macie w domu małych pomocników? I jak to u Was jest z tym nienagannym porządkiem przy dzieciach? A w następnym odcinku porozmawiamy o tym, jak uniknąć kłótni przy dziecku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.